It's Drogba. Not wasting any time. Purposeful passing here. That is a fantastic goal.
Bo to jest, bracie, wojna. Wojna palących z niepalącymi. Odwieczna dychotomia. Jak Legia i Polonia, jak Wisła i Cracovia, jak FIFA i PES. Chciałoby się w ten sposób sparafrazować fragment wiersza Marcina Świetlickiego pod tytułem Palenie. Bo w istocie odwieczna wojna między fanami Pro Evolution Soccer a serią FIFA trwa od niepamiętnych czasów. Byliśmy świadkami wzlotów i upadków obu tytułów, czasów lepszych i gorszych, ale niezmiennie fani zawsze dzielili się na dwa obozy.
Almost an international team for Catalonia. They will never lack support.
Zagorzałych zwolenników jednej i wściekłych przeciwników drugiej serii. Już wkrótce konflikt rozgorzeje na nowo, bo wielkimi krokami zbliża się premiera FIFA 10 i PESA 2010. Choć zeszłoroczna edycja FIFA na konsolę PS3 i Xboxa 360 z numerkiem 09 jest najprawdopodobniej najlepszą częścią w historii serii, to zapowiedziano kilka zmian, które mają jeszcze bardziej podrasować grę. O FIFA na PC-ty nie ma co nawet wspominać, bo to konwersja z PS2 z podbitą rozdzielczością, a co za tym idzie, na komputerach zadomowił się już na dobre Pro Evolution Soccer, seria od lat kojarzono z konsolami PlayStation. PES na PC-ty trafia w tej samej wersji co na Xboxa 360 i PS3 i tym samym pokonuje słabą PC-ową wersję FIFA. Niemniej to właśnie na Xboxie i PS3 rozgrywa się teraz największy pojedynek między grami piłkarskimi. Od świetnego PES 6 Konami co roku traciło swoją pozycję aż do premiery właśnie FIFA 09, która po raz pierwszy od lat wyszła na czoło. Japończycy od tego czasu co roku zapowiadają zmiany i co roku nic z tych zmian nie wychodzi. Demo FIFA 10 zasadniczo prezentuje się bardzo podobnie do edycji 09. Za sprawą nieco przytłumionych kolorów, a także innego operowania światłem, można w pierwszej chwili odnieść wrażenie, że zawodnicy stali się nieco smuklejsi, ale to tylko złudzenie.
Hi there again, welcome to today's match. I'm Martin Tyler, and with me as usual today, Andy Gray. Thanks, Martin.
Animacja postaci i same modele zawodników wyglądają znakomicie, ale znów pod względem graficznym istotnych różnic brakuje.
Looking forward to this very much indeed. Drogba's on the ball.
Ciekawe też, że w FIFA 10 nieco inaczej twórcy korzystają z efektu rozmycia tła.
Malouda away. Excellent block, and here it is! And it is a goal for the away team.
PES 2010 wygląda za to znacznie lepiej niż zeszłoroczna edycja. Modele zawodników są szczegółowe, a animacja ich ruchów, zwłaszcza w sekwencjach przerywnikowych, bardzo naturalna. Trochę gorzej sprawa ma się w trakcie samego meczu, ale to wynik tempa gry, a o rozgrywce będzie za chwilę. Podoba mi się paleta kolorów, sposób oświetlenia i przede wszystkim bogate cienie. Standardem w grach piłkarskich jest już symulacja gniecenia się strojów i w tym elemencie PES także nie zawodzi.
Melo.
Szumne zapowiedzi o nowym systemie dryblingu, o nowej grze ciałem należy wsadzić między bajki.
Camoranesi. Oh, there's a good run here and he could maybe find him.
Owszem, gra ciałem chyba w delikatny sposób została nieco bardziej podkreślona i tym samym jest o wiele bardziej, wybaczcie, upierdliwa.
Mark Van Bommel.
Ale to zasadniczo tyle.
Altintob.
W demo FIFA 10 gra się praktycznie tak samo jak w edycji z zeszłego roku.
Gomez.
Subtelną nowością, która w serii PES pojawiła się już znacznie wcześniej, jest możliwość błyskawicznego rozegrania rzutów wolnych, niejako z marszu, bez przestoju.
So, typical of the game. Nelka. Now Iniesta. Quite clearly a free kick. Good tempo to their play with this quick free kick. Hero again.
Zaskakujące natomiast, że twórcy kompletnie nie zmienili tego, co w FIFA najbardziej irytuje, a więc czekania na piłkę. Zawodnik zamiast wyjść do podania, kiedy leci do niego piłka, czeka, aż ta wyląduje mu na nodze i najczęściej niestety uprzedza go rywal.
Now Rensing. Puyol.
Moje pierwsze wrażenie po rozpoczęciu meczu w Pro Evo najlepiej oddają słowa byłego trenera Wisły Kraków Wojciecha Łazarka, który kiedyś o zawodnikach ruchu Radzionków powiedział, że grają tak, jakby się nażarli surowego mięsa. Zawodnicy w nowym PESie właśnie tak biegają po boisku, jakby nażarli się surowego mięsa. Mimo że animacja nie jest sztuczna, to tempo meczu jest wyjątkowo szybkie i przez to można odnieść wrażenie, że rozgrywka nie jest naturalna. Nowy PES jest nastawiony na frajdę płynącą z gry i efektowne strzelanie bramek. To zupełnie coś innego niż FIFA, w której można toczyć zacięte mecze w środku boiska i skończyć rywalizację bezbramkowym rezultatem. Zawodnicy śmiało wychodzą na pozycję, mkną do przodu i wychodzą do podań. Dużą przyjemność sprawia konstruowanie efektownych akcji zakończonych bramkami, jednak PES ma też swoje wady, a chyba największą poza szaleńczym tempem meczu jest kuriozalna gra bramkarzy i to zarówno naszych, jak i rywali. Bo to jest, bracie, wojna, na której nie ma wygranych ani przegranych.
Ball after he'd done well to make the tackle.
Na mnie lepsze wrażenie w tym roku zrobiło demo PESA i mówiąc szczerze, chętnie odpuszczę z FIFA 10.
Well, this should be it. And he's kept out the shot.
Mam po prostu wrażenie, że zmiany, jakie zaserwowali nam panowie z Electronic Arts, są tak znikome, że w gruncie rzeczy tytuł jest niemal kalką FIFA 09 z drobnymi zmianami graficznymi i jakąś tam pewnie aktualizacją składów.
It's still in play, though, and he's taken the chance beautifully.
Z kolei PES jest dla mnie wielką zagadką. Gra nie jest idealna, demo nie jest zachwycające, ale coś mnie do tego PESA ciągnie, coś sprawia, że mam ochotę je odpalać i dać szansę nowemu PESowi właśnie. Może gra zagrała na mojej nucie sentymentalnej. Po rozstaniu z serią PES w 2008 roku i przerzuceniu się z powrotem na FIFA, chciałbym chyba znów zobaczyć triumf PESA. Jest w końcu coś pociągającego w tej japońskiej grze, w której mamy niewiele licencjonowanych drużyn, a Manchester United nazywa się Manchester Red.